Cześć, witajcie na kanałku Basi i Madzi. Dziś jesteśmy z kuzynką w motylarium. A teraz sami zobaczcie.
O, motyl. Drugi motyl. Ojej.
Tak jak już z pewnością Państwo odczuliście, panuje tutaj dosyć tropikalny klimat, a to dlatego, że wszystkie nasze motyle są egzotyczne. Sprowadzamy je z całego świata, są z obu Ameryk, Australii, Azji czy nawet Afryki. A na samym wstępie wspominałam o tym, że każdy nasz dotyk skraca ich życie. Dzieje się tak, bo ich skrzydła są zbudowane z takich mikroskopijnych łusek. Gdy motyla w skrzydło dotkniemy, owa łuska się zrywa i zostaje na naszych palcach pod postacią pyłku.
Zobaczcie, to jest karmik dla motyli. Żeby się pożywić, wyciągają swoją rurkę i ssą. A tutaj są owoce, ale zwykle są nektar z kwiatów. To jest ćma księżycowa. Niestety żyje 7 dni, najwięcej, bo nie ma aparatu gębowego i nie może nic jeść. Czy wiecie, że sposób kamuflażu niektórych motyli jest taki, że przysuwają się do siebie i udają sowę, bo mają na dolnych skrzydłach taki jakby parę oczu.
Idziemy zobaczyć?
Czy usiadł na mnie? Chyba próbują mnie zjeść. Chyba zobaczył, że nie jestem jadalna, więc odleciał. Nawet są tutaj żółwie.
Natomiast w tamtym miejscu jest o wiele większa samica. Z mojej strony to wszystko. Jeśli są do mnie jakieś pytania, to chętnie odpowiem i życzę miłego pobytu.
Zobaczcie, to jest liście bananowca, a te małe białe kuleczki to są jajeczka. Białe są niezapłodnione. Te szare z kropeczkami w środku są zapłodnione, a z nich wygryza się malutka gąsieniczka. Potem je liście bananowca i rośnie. Czy wiecie, że trzy takie małe gąsieniczki dałyby radę zjeść cały liść bananowca?
A tu jest wylęgarnia. Tutaj motyle się wykluwają z kokonów. Widzicie? To jest największa ćma na świecie. Jest na górze. Widzicie? Pa, pa!